Witamy Was, nasze kochane Mercy i Irena. Dzisiaj będziemy z Wami rozmawiać na temat łysienia pieska, o chorobie alopecja. Ostatnio dostaję mnóstwo, mnóstwo pytań, prośb o rady, co zrobić, jak piesek traci sierść, jak najbardziej szpic miniaturowy pomeranian, jakie rady i tak dalej. Te osoby, które jeszcze nie podpisane na mój kanał, proszę to zrobić. Przed nami będzie dużo fajnych, ważnych informacji. I mam nadzieję, że te osoby, którym podoba się to, co robimy, proszę to pokazać, łapka w górę. I już zaczynamy rozmawiać na ten temat. Osobiście ja nie miałam ze swoimi pieskami takiego problemu tracenia sierści i tej choroby alopecji. Ale dostając tak dużo pytań na ten temat i tak dużo sytuacji, kiedy ludzie po prostu w szoku, co mają zrobić, że piesek tak traci sierść, że skóra zaczyna czernieć i co w takiej sytuacji zaczęłam szkolić się, podchodzić do tego pytania bardzo poważnie. Przeczytałam dużo informacji, oglądałam dużo filmików w różnych językach i teraz czuję, że jestem gotowa podzielić się z Wami to, o czym się dowiedziałam. W ogóle, kiedy piesek traci sierść, łysienie zaczyna się i jak najbardziej to zaczyna się od tylnej części ciała pieska, czyli od ogona i tak dalej, przy ogonie, przy pupie. To już taki alarm, uwaga, uwaga, coś się robi. Tak naprawdę, jeżeli zauważyliście, że skóra zaczyna ciemnieć, czyli robi się taka czarna, to znaczy, że zaczyna się choroba alopecja. Co to za choroba? Co to w ogóle takiego? To jest zbój hormonów, który może być od różnych przyczyn. Źródłem tego zboju hormonu mogą być różne, przeróżne przyczyny. I teraz spróbujemy, żeby wyleczyć odpowiednio, trzeba znaleźć przyczyny, od czego to się zaczęło. Bo to, że piesek traci sierść raz w roku, jak najbardziej chłopczyk, to jest normalne, ale jeżeli już ta sierść zaczyna wypadać, to jest taki dzwonek, taki alarm, że coś tutaj nie tak. Ta choroba alopecja zazwyczaj jest u chłopczyków, u piesków. I jednym z rozwiązań weterynarze mówią, że trzeba pieska kastrować. To absolutnie nie tak. Dużo piesków, które były sterylizowane, i tak nadal chorowały na tą chorobę.
I można bardzo dużo chodzić po weterynarzach, robić badania krwi, badanie hormonów i tak dalej, wydawać mnóstwo pieniędzy i to nic nie pomoże. Jest takie stwierdzenie, że alopecja to jest choroba genetyczna, czyli przekazywana od przodków, od rodziców, od dziadków, pradziadków, a może być odziedziczona, czyli choroba, albo że to jakby nabyta choroba. A ja uważam po tym wszystkim, co usłyszałam, co zobaczyłam, co przeczytałam i tak dalej, że to jest jednak choroba nabyta. I jak najbardziej ona jest na tle zboju hormonów. Od czego może być ten zbój hormonów? Od czego? Od nieodpowiedniej pielęgnacji sierści, od nieodpowiedniego wyżywienia, czyli w ogóle pielęgnacji szpica miniaturowego, od nieodpowiedniego podejścia do tej rasy. W moich filmikach Wam dużo mówiłam o tym, że psychika szpica miniaturowego jest bardzo delikatna, że ten piesek nie znosi podniesienia głosu, krzyków, nie daj Boże, uderzeń, jakichś tam, wiecie, fizycznych dotknięć i tak dalej. To może spowodować zbój hormonów. Może piesek przestraszyć się od innego psa i zaczyna się rozwijanie drożdżowego grzybu, bo alopecja to jest taka choroba od grzybu drożdżowego, który jest w skórze każdego pieska, ale kiedy zaczyna się taki zbój hormonów, to ten grzyb wychodzi na powierzchnię i rozbija folikuły sierści i sierść przestaje rosnąć i być, można powiedzieć, tak normalną, tak? Czyli odpowiednie podejście do pieska. W waszym domu nie może być krzyków, kłótni, jak najbardziej w kierunku psa, jakichś tam kar. I oczywiście pilnować tego, żeby piesek nie był przestraszony, bo tak samo może przestraszyć się u nieodpowiedniego groomera, który będzie na niego krzyczeć, nie daj Boże bić. Także warto nie zostawiać u groomera psa waszego. Może przestraszyć się innego dużego psa i to też może spowodować zbój hormonów. To jedna z przyczyn, czyli psychiczne podejście. A druga przyczyna to jest nieodpowiednie wyżywienie.
Nieodpowiednie wyżywienie i jeżeli te pieski, które jedzą tylko suchą karmę, które nie dostają odpowiednich witaminów, mikro, makroelementów, to co zawiera naturalne wyżywienie, to też bardziej spowodowane tym, że może zachorować taki piesek. No i oczywiście odpowiednia pielęgnacja sierści. Czyli to, co mówiłam, nie wolno krótko strzyc, nie wolno często kąpać. I teraz po kolei Wam o tym wszystkim powiem. Kiedy już zauważyliście, że Wasz piesek zaczyna tak mocno tracić sierść, pierwszym etapem, a to bardzo ważnym, jest odpowiednie wyżywienie Waszego pieska. Jeżeli on jest na suchej karmie, odstawić całkiem suchą karmę, przejść na naturalne, surowe jedzenie. Co to znaczy? Dawać piesku surowe mięsko, wołowina, cielęcina, indyk, jagnięcina, albo po wrzątku, takie wiecie, obdać to mięsko wrzątkiem. Można dawać warzywa gotowane, też surowe. Jak najbardziej można dawać rybkę białą morską. I to już zaczyna się leczenie waszego pieska. Trzeba odstawić wszystkie kasze, jeżeli jest to możliwe. Jeżeli nie, to przynajmniej ryż. Odstawić wszystkie mleczne produkty, nawet ser żółty, wszystko, wszystko mleczne, owoce, no i oczywiście słodycze. Czyli zobaczcie, nie może być żadnych węglowodanów w wyżywieniu pieska, bo to karmi, ten grzyb drożdżowy to karmi tą chorobę. Czyli powtórzymy, mięso surowe, obdate wrzątkiem, jagnięcina, cielęcina, wołowina, indyk, jak najbardziej warzywa, suche karmy w ogóle nie. To, co kupujecie mokrą karmę w sklepach i tak dalej, też nie. W każdym razie na czas leczenia. Ryż też nie, wieprzowina nie. I tak musi wyglądać wyżywienie waszego szpica. W ogóle to jest zdrowe wyżywienie i tak można zostawić pieska i nadal na takim wyżywieniu, bo to jest najzdrowsze dla jego kondycji, dla jego skóry, dla jego sierści. Ale na etap leczenia jak najbardziej. Drugim etapem jest odpowiednia pielęgnacja sierści.
W opisie podam Wam linki do szampona, który walczy z alopecją. I tutaj uwaga, ten szampon, który zobaczycie, że jest dostępny, można go kupić. On nie jest tani, tam ponad 200 zł, ale uwaga, uwaga, musi być produkowany w Stanach Zjednoczonych. To jest specjalny szampon, który bardzo fajnie nawilża skórę, powoduje, że bardzo dobrze oczyszcza, walczy z różnymi z pchłami, owadami i tak dalej. W każdym razie bardzo korzystny na leczenie alopecji. Link będzie podany w opisie. I bardzo ważne drugie, to jest twarde takie mydełko, to jest taka odżywka, którą stosujemy po myciu tym szamponem z rozmarynem i miętą. I właśnie te dwa produkty bardzo wspierają odbudowę i leczenie skóry, leczenie waszego pieska. Jak to stosujemy? Stosujemy ten szampon z odżywką jeden raz w tygodniu, bo zazwyczaj pieska, szpica miniaturowego najlepiej kąpać raz w miesiącu, najczęściej dwa razy w miesiącu, nie częściej. A kiedy zaczynamy leczenie alopecji, to stosujemy ten szampon i odżywkę raz w tygodniu. I co jest tutaj ważnego? Można pierwszy raz umyć szamponem nawilżającym dla piesków, a drugi raz tym szamponem leczniczym, później odżywka, później wysuszamy pieska ręczniczkiem, wysuszamy bardzo dobrze, nie suszymy podczas tej choroby suszarką, bo to bardzo wysusza skórę. I co jest ważnego? Przed wszystkimi tymi szamponami stosujemy scrub, czyli peeling do skóry. I tam, gdzie już widzicie ciemne kawałki skóry, czyli taka czarna skóra, to tam robimy peeling, który regeneruje i jakby tak można powiedzieć delikatnie zdrapuje tą czarną, suchą skórę. Później szampon jeden, szampon drugi i ta odżywka. I wtedy wysuszamy i kiedy już przemoczone, prawda, ręczniczkiem, dobrze przemoczona sierść, zaczynamy wyczesywać grzebniem. Pokażę Wam jakim. Zaczynamy wyczesywać sierść tym właśnie takim grzebniem, dotykając skóry. I Wy zauważycie, jak z tej skóry czarnej schodzą takie platki czarnej, suchej skóry. Wyczesujemy, wyczesujemy.
I tak robimy raz w tygodniu. I ta czarna skóra z czasem zaczyna schodzić. Ten szampon i odżywka powodują, że skóra regeneruje się, zmienia się. Co jeszcze, moje drogie? Takie leczenie już z rezultatem, pierwsze wyniki możecie zauważyć, zobaczyć po 1,5 miesiąca stosowania takiej diety, takiego wyżywienia i takiej kąpieli, pielęgnacji sierści u pieska. Już możecie to zobaczyć. Ale to jeszcze nie koniec. Trzeba będzie jeszcze dalej to robić, żeby, a najlepiej w ogóle zostać na takim wyżywieniu naturalnym dla szpica miniaturowego. Wtedy jego sierść, jego kondycja, jego skóra się zmieni. Jeżeli wasz piesek był tylko na suchej karmie, oczywiście postępowo można zmienić i przejść na naturalne wyżywienie. Ja na przykład Wam opowiadałam, że ostatnio daję swoim pieskom, kupiłam taką karmę z jagnięciną dla białej sierści i jestem z niej bardzo zadowolona. Ale pod warunkiem, że wasze psy zdrowe, że wasz piesek jest zdrowy. Tylko pod takim warunkiem można dawać suchą karmę. Jeżeli zaczynacie leczenie alopecji, to po prostu odstawić suchą karmę. Jestem zadowolona dlatego, że mają bardziej białą sierść, nie mają zacieków pod oczyma, w ogóle no oczywiście wygodnie, prawda, nasypać suchą karmę i masz z głowy. Nie trzeba nic gotować, tam szykować i tak dalej. I co jeszcze, moje kochane? Teraz Wam pokażę, że warto do wyżywienia jeszcze dołączyć flaki. Flaki, najlepiej cielęce czy wołowe. Ja, mając zdrowych psów, kiedy o tym się dowiedziałam, od razu pojechałam i w Selgrosie kupiłam takie flaki cielęce, pokroiłam i moje pieski dostają to jako 2 razy dziennie karmię ich i na przykład raz dziennie, raz w tygodniu dostają te flaki obdate wrzątkiem, dostają do jedzenia i bardzo to lubią. Pokażę Wam teraz, jak to wygląda. Także tak, mam nadzieję, że pomogłam Wam, że coś dla siebie weźmiecie, czyli tak, psychiczny stosunek do pieska. Trzeba dbać o to, żeby on miał spokój, żeby jego psychika delikatnie nie była naruszona, co może spowodować chorobę. Wyżywienie i pielęgnacja sierści. I oczywiście to, co zawsze mówię, krótko nie strzyc, nie robić z tego pięknego misia, nie robić Bułu, nie robić krótkiego strzyżenia. A w tej chwili żegnamy się z Wami. Do zobaczenia. Napiszcie mi w komentarzach, czy Wam pomogłam, czy coś Wam dobrego doradziłam. Służę pomocą, jesteśmy z Wami. Pa, pa! Moje kochane, tutaj właśnie pokazuję Wam opakowanie. 3,5 kg dla moich kochanych piesków kupiłam flaki cielęce. No i teraz będziemy kroić do zamrażarki. Pokażę Wam, jak to robimy i jak to będziemy przechowywać. Tutaj moje pieski. Zobaczymy, jak <laughs> będą reagować już na zapach. Oj, już na zapach tych flaków. Na razie tylko Wam pokazałam, co kupiłam. Aha, i kupiłam to w Selgrosie. W Selgrosie te flaczki kosztują gdzieś tak po 18 zł kilogram, cielęcy. I bardzo ważne było, żeby nie gotowane, a surowe, bo to prawdopodobnie bardzo korzystne na leczenie alopecji. Buziaczki. Takie paski. Teraz będę kroić w takie kosteczki. Powiem Wam, dlaczego wzięłam cielęcą, bo jest bardziej delikatna, na pewno jest lepsza, bo zamrożone, gotowane były takie wolowe, nie cielęce. No i teraz będę ich na takie kawałki, a tutaj moje psy już nie mogą doczekać, jak dostaną te flaczki zjeść. Dyżurują, dyżurują. I wkładamy w takie porcje i będziemy piesków rozpieszczać.
Mamy sześć.
6 porcji. Jedna porcja jeden raz w tygodniu będziemy dawać o tak. I teraz zobaczymy, jak nasze pieski to będą jadły. Mercy ma najlepszy apetyt. Lalusza też je. Mercy pierwszy skończył. Barbunia. Barbie je. Doli. Merciusza, dobre było?